Dodaj, zawsze coś w lodówce masz, co do swojej zupy dasz. Teraz zupy dodaj kup, najsprytniejsza z wszystkich zup. Dodaj jajko lub śmietanę, przyrządź pyszne swoje danie. Smacznie i niedrogo podaj, kup winiary, zupy dodaj. Winiary, dobre pomysły, lepszy smak.
Mały.
Pasja jest ważna we wszystkim, co robisz. Dlatego to jest moja ulubiona czekolada. Mmm. Jest taka mleczna, pyszna i delikatna. Goplana, polska czekolada tworzona z pasją.
Koniec koszmaru z włosami, suchymi, szorstkimi, nieposłusznymi.
Nowy szampon L'Oreal Elseve. Intensywne wygładzanie z Nutrileum. Łącząc mikroolejek z czynnikiem wygładzającym, Nutrileum odżywia i rozprostowuje włosy. Rezultat? Włosy cztery razy bardziej wygładzone.
Dzięki Elseve intensywne wygładzanie moje włosy są miękkie, gładkie, zdyscyplinowane i takie pozostają. Nigdy nie były tak zmysłowe.
Nowy L'Oreal Elseve. Intensywne wygładzanie.
Ponieważ jesteś tego warta.
Hej, to ja! Facet z klasą, bon appetit, czyli smacznego.
No nie, znowu on.
Płatki Nestle Crunch. Połączenie super czekolady i kruchego ryżu.
Tylko nie mój samochód!
Nestle Crunch. Teraz śniadanie to mega chrupanie.
Centrum Silver to kompletny zestaw witamin i minerałów dla osób po pięćdziesiątym roku życia. To zdrowie i aktywność na długie lata. Teraz trzydzieści procent więcej witamin w opakowaniu promocyjnym.
Dośrodkowanie i gol!
It's peaceful and quiet. Nobody around. I'm sitting daydreaming.
Danon Fantazja to nie może być jogurt.
Tabletki roślinne Deprim przywracają dobry nastrój w naturalny sposób.
Deprim. Życie stanie się lepsze.
Produkt leku w aptekach bez recepty.
Uczucie świeżości, komfort i bezpieczeństwo. Przekonaj się, jak wiele może Ci dać najbardziej luksusowa europejska podpaska.
Bella dwa tysiące trzy. Bella wyprzedza czas.
Wczoraj wieczorem mojego ostatniego papierosa. Dziś rano przykleiłem sobie pierwszy plaster Niquitin. Jak na razie jest nieźle. Nie palę już siedem dni. A najważniejsze, teraz czuję, że już nie muszę palić. Po prostu nie muszę.
Mietek dobrze gada.
Nowy plaster Niquitin to skuteczny sposób na rzucenie palenia. Plaster Niquitin przez dwadzieścia cztery godziny stopniowo uwalnia nikotynę.
Adam Mickiewicz dziesięć złotych z waszej dwójki to ty jesteś moim ulubionym streamerem mniej niż trzy.
Dzięki temu o wiele łatwiej powstrzymasz się od palenia. Niquitin w połączeniu z twoją silną wolą pomoże ci zachować spokój i łatwiej rzucić palenie.
Jesteśmy na Europejskim Festiwalu Bliźniąt, gdzie mamy dwa razy więcej okazji, żeby pokazać, jak działa Szamtu. I gdzie wszystko jest podwójne, nawet Szamtu, które jest teraz także w dużej czterystu mililitrowej butelce. Teraz dwa razy więcej Szamtu w nowym ekonomicznym opakowaniu.
Uwaga! Teraz twoje pranie zaskoczy cię nie tylko czystością. Za niewielką cenę Bonux daje ci luksusową świeżość i składniki drogich proszków. Bonux wypierze wszystko oprócz kieszeni.
Mini Seven Days. Kusząco miękki, pyszny rogalik. Mini Seven Days. W trzech nadzwyczajnych smakach. Kakaowym, karmelowym i szampańskim. Przyjemność większa niż on sam. Mini Seven Days. Słodki dzień co dzień. Od Chipity.
Lubię, kiedy moje ubrania są świetnie wyprasowane i dobrze leżą.
Gdy streamer jest na L cztery.
Azur cztery tysiące to żelazko z niezwykłą stopą Kariza. Lekko sunie po materiałach i dokładnie wygładza wszystkie zagięcia. A ja nie tracę czasu. Mm, lubię to uczucie, kiedy dobrze wyglądam.
Zależy mi na tym, żeby moje zęby były białe i czyste przez cały dzień. Dlatego żuję gumę Orbit White, która delikatnie usuwa przebarwienia, jakie powstają na zębach w ciągu dnia. Moje zęby pozostają czyste i białe i wiem, że mogę zawsze polegać na moim uśmiechu. Orbit White utrzymuje naturalną biel zębów i pomaga chronić je przed próchnicą.
Spróbuj nowej gumy Orbit White Fruit o smaku owocowym. Pomaga ona utrzymać naturalną biel zębów. Nowa owocowa guma Orbit White Fruit. Naturalnie białe zęby i ochrona przed próchnicą.
Oto przepis jest bajkowy. Terravita, Terravita. Pyszne mleko z polskiej krowy. Terravita.
Terravita. Gdy je dodasz do kakao, czekoladę masz wspaniałą. Terravita, Terravita, czekolada znakomita.
Czekolada wyśmienita. Terravita, Terravita.
Terravita.
Teraz nowe, odlotowe.
Aby mocno kochać życie, Trzeba mieć mocne serce. Zadbaj o nie. Stosuj codziennie Doppelherz Energovital Tonic. Doppelherz. Siła dwóch serc.
Nowość. Winiary magiczny smak warzywny. Jak bukiet najlepszych warzyw. Już nic nie trzeba dodawać, nawet soli. Magiczny smak. To więcej niż bulion.
Być kobietą, być kobietą.
Skurcz, rozkurcz, skurcz, aż do bólu.
Tylko kobiety znają ten ból. Przeciwbólowy Vegantalgin H ze środkiem rozkurczającym skutecznie wyłącza ból miesiączkowy.
Rozkurcz, skurcz.
Być kobietą.
Kino, które kochasz w twoim domu. Philips. Magia domowego kina.
Ojciec polecił mi Geriavit Pharmaton. Witaminy, składniki mineralne i standaryzowany wyciąg G sto piętnaście z żeńszenia osobom po czterdziestce zapewniają młodość na wiele lat. Bierz z życia to, co najlepsze. Geriavit Pharmaton.
So give me a beat, have some bass, and where the keys? You know there should be some guitar in here.
Uncle Ben's. Życie nabiera smaku.
Nie możesz złapać oddechu? Rozgryź gumę Airwaves i oddychaj swobodnie.
Szukają światła. Pomóż im. Kropka otrzymasz przy zakupie czwartkowego Super Expressu.
Potrzebuję światła.
Czytaj Super Express i oglądaj wybrane programy w T V N. Przyklej kropka na ekranie telewizora. Gdy otrzyma swoją porcję światła, umieść go w pojemniku na stacji Shell, w salonie Idea lub w punkcie Kodak Express. Codziennie do wygrania wspaniałe nagrody, a w każdą niedzielę nagrody specjalne. Więcej w internecie, na telestronach T V N lub w Super Expressie.
Przygarnij kropka.
Odkryj Mieszko Klejnoty. Czekoladowe pralinki, którym nie można się oprzeć. Skosztuj. Mm, po prostu bajka. Mieszko Klejnoty. Poczuj się bajecznie. I podziel się z innymi, jeśli zdołasz.
Gdy chcesz powiększyć oczy, pomaluj grubiej rzęsy. Jakim tuszem? Oczywiście dwa tysiące kalorii Max Factor. Jestem Michelle Berg, charakteryzatorka filmowa. Tusz dwa tysiące kalorii pogrubi twoje rzęsy aż o trzysta procent. Duże oczy znów są w modzie.
Tusz dwa tysiące kalorii Max Factor.